Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj slime'a będzie robić moja siostrzenica Ewa. Postanowiłyśmy zrobić takiego aksamitnego fluffy slime'a. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie. Tak więc do miseczki wlewamy klej. I teraz Ewa dodaje tutaj piankę. Bo wiadomo, że jak chcemy fluffy slime'a, no to musimy użyć pianki. Teraz dodamy krem do opalania. I wymieszamy to chwilkę. I teraz dodajemy aktywator. Użyjemy tego z Astry i to będzie taki przy okazji drugi test tego aktywatora, ponieważ ostatnio to tak średnio wyszło. No zobaczymy, jak będzie tym razem. Mieszamy. Ok, coś z tego wychodzi, więc możemy przejść do dodatków. Najpierw damy takie kolorowe owoce. Teraz takie kwiatuszki cekiny. No i oczywiście musi być brokat. Dodamy taki żółty. On jest taki bardzo delikatny, więc może damy jeszcze taki złoty, większy brokat. Gwiazdeczki. Ok. Żeby ten slime był ciekawszy, to dodamy jeszcze taką gąbeczkę. Ok, no to Ewa to teraz miesza i będzie dodawać więcej aktywatora, aż ten slime będzie już dobry. Jak widzicie, on się jeszcze bardzo klei, więc dajemy więcej tego aktywatora. Ok, powiedzmy, że już jest ok. Chociaż wydaje mi się, że nadal jest za bardzo klejący się. Ale dodamy teraz takie złoto w płatku. To jest mój ulubiony dodatek. I może jeszcze jeden. No i slime wyszedł tak. I mimo tego, że było tutaj więcej aktywatora dodane, to nadal jest klejący. Dajcie mi znać, co myślicie o tym slime'ie. A ja tak myślę, że do następnego slime'a po prostu dodam jeszcze płyn do soczewek albo sodę oczyszczoną może, bo coś ten aktywator tak średnio działa według mnie. No dobra, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Pa!